Nałożone na Polskę pod koniec lipca rosyjskie embargo na warzywa i na owoce spowodowało poważne zamieszanie w krajowej gospodarce. Sadownicy poważnie obawiali się, co zrobią z tonami plonów, które dotychczas za dobrą cenę sprzedawane były do naszych wschodnich sąsiadów. Na ratunek przyszła Unia Europejska, proponując dotacje dla tych, którzy przekażą owoce na cele charytatywne. Do Szczecina dotarło ponad 20 ton jabłek od sadowników z województwa mazowieckiego.
Polski Komitet Pomocy Społecznej zadeklarował chęć przekazania rodzinom najuboższym, osobom bezdomnym, po prostu osobom potrzebującym warzywa i owoce. Jabłka przyjechały z Mazowieckiego od grupy producenckiej Intelsat i w ilości 20 280 kilo.
Każdy potrzebujący może liczyć na jedną kratę owoców, czyli średnio 13 kg. Jabłka trafiły także do domów dziecka, domów pomocy społecznej czy schronisk dla osób bezdomnych. Polski Komitet Pomocy Społecznej radzi bez owoców robić ciasta, dżemy lub inne przetwory. Pomoc ma charakter jednorazowy, ale od samego rana po owoce ustawiają się długie kolejki, co oznacza, że wsparcie jest dla mieszkańców Szczecina bardzo istotne.
Głównie są to osoby kierowane przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, osoby potrzebujące zgodnie z artykułem 7 ustawy o pomocy społecznej, osoby w trudnej sytuacji życiowej. Również podzieliliśmy się tymi jabłkami z domami dziecka, domami opieki społecznej. Hospicjum odebrało od nas specjalne ośrodki szkolno-wychowawcze i w zasadzie w całym naszym województwie, bo aż dotarły do Trzebiatowa, do Gryfic.
Według informacji Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie 20 ton jabłek zostanie z powodzeniem rozdysponowane w ciągu zaledwie kilku dni. Czy nasze miasto będzie mogło liczyć na kolejne partie owoców przeznaczonych na wsparcie najuboższym? Tego jeszcze nie wiadomo. Wiadomo za to, ile osób skorzystało ze wsparcia.
Jest to na pewno pomoc, która nie zdarza się zbyt często, no ale ze względu właśnie na to, że rolnicy mają problem ze sprzedażą tych produktów, teraz trafiają one do najbardziej potrzebujących. I przez pierwsze kilka dni trzeba przyznać, że akcja cieszy się sporym zainteresowaniem, bo klienci chętnie pobierają te jabłka. Wczoraj, kiedy właśnie w ośrodku na Prawobrzeżu była otwarta kasa, każda osoba była informowana przy odbiorze pomocy finansowej, że może też wziąć dla siebie cały karton jabłek, jeżeli jest to cała rodzina.
Zarówno MOPR, jak i Polski Komitet Pomocy Społecznej zapewniają, że nie ma mowy, by darowane jabłka były potem sprzedawane. Instytucje dołożą bowiem starań, by owoce nie trafiły na targowiska lub do sklepów.